Jeżdżę na kierownicach wyścigowych już od kilku dobrych lat, a konkretnie od momentu, gdy pojawił się u mnie Logitech G dwadzieścia siedem, a później G dwadzieścia dziewięć. I powiem szczerze, od tamtej pory minęło chyba z dziesięć lat i przez ten czas nie czułem większej potrzeby zmiany. G dwadzieścia dziewięć robił robotę, był solidny, dawał przyjemny force feedback, a do tego miał świetne pedały jak na swoją klasę. Ale wiecie, jak to jest. Człowiek zaczyna się rozglądać za czymś nowym, mocniejszym, bardziej precyzyjnym. I tak trafiłem na P X N V dziesięć Pro. Zestaw z Direct Drive, magnetycznymi pedałami i wsparciem dla wszystkich popularnych platform. Brzmi dobrze, prawda? No to sprawdźmy, czy ten zestaw faktycznie ma szansę zagrozić klasykom od Logitecha czy Thrustmastera. W pudełku mamy wszystko, co potrzebne, żeby od razu zacząć jazdę. Standardowo dostajemy samą kierownicę, która montowana jest na zaczep do bazy. Instalacja jest prosta i szybka. Do tego oczywiście baza z silnikiem Direct Drive, komplet pedałów z czujnikami Halla, wszystkie potrzebne kable, w tym Type C, U S B, zasilacz, zaczepy na biurko, śruby montażowe i klucz imbusowy. W tym filmie będę często porównywał P X N V dziesięć Pro do Logitech G dwadzieścia dziewięć, którego znam bardzo dobrze. Jeżdżę na nim od lat i myślę, że to fajny punkt odniesienia dla wielu z Was. Zwłaszcza że oba zestawy są dostępne w bardzo podobnej cenie, ale P X N oferuje coś, czego Logitech G dwadzieścia dziewięć nie ma. Napęd bezpośredni, czyli Direct Drive. Dla tych, którzy nie wiedzą, Direct Drive oznacza, że kierownica jest zamontowana bezpośrednio na wale silnika, bez żadnych pasków czy przekładni pośredniczących. Dzięki temu force feedback jest dokładniejszy, szybszy i bardziej realistyczny, bo nie ma żadnych strat w przenoszeniu siły. W G dwadzieścia dziewięć mamy system oparty na przekładniach zębatych, który choć sprawdzony, to jednak daje bardziej szarpany i mniej naturalny feedback. Przechodząc do samej kierownicy, jakość wykonania jest dobra, ale nie idealna. Mamy tutaj ekoskórę, która jest ok, ale trzeba uczciwie powiedzieć, w Logitech G dwadzieścia dziewięć skóra była lepsza. P X N dobrze leży w dłoniach, a układ przycisków osobiście bardziej mi odpowiada w Logitechu. Mamy tam pokrętło i przełączniki, które moim zdaniem są ładniej wykonane. Na plus P X N-a lepiej leży mi w ręce i ma dwie dodatkowe łopatki, co może się przydać w bardziej zaawansowanych grach. Na minus łopatki zmiany biegów P X N są plastikowe, podczas gdy w G dwadzieścia dziewięć były metalowe. Na szczęście sam klik jest bardzo przyjemny, precyzyjny i wyczuwalny, co zdecydowanie podnosi komfort. Jeśli chodzi o rozmiar, oba koła są bardzo zbliżone. Nie odczułem różnicy w średnicy ani ergonomii. Przechodząc do pedałów, tutaj też są różnice. W P X N mamy plastikowe pedały, podczas gdy w G dwadzieścia dziewięć są one metalowe, co daje trochę więcej wrażenia premium. Ale pedał gazu w P X N wypada zdecydowanie lepiej. Jest bardziej progresywny, czuły i po prostu przyjemniejszy w użyciu. Hamulec w obu zestawach oceniam podobnie. Jest wystarczająco sztywny, ale żaden z nich nie daje tu efektu load cella, więc nie spodziewajcie się super realizmu. No dobra, to przejdźmy do najważniejszego. Jak się na tym jeździ? Bo ostatecznie to nie wygląd, nie przyciski, tylko właśnie wrażenia z jazdy decydują o tym, czy sprzęt zostaje z nami na dłużej. I tutaj P X N totalnie deklasuje Logitecha G dwadzieścia dziewięć. Serio, to przesiadka jak z roweru na motor. Force feedback w P X N V dziesięć Pro to zupełnie inna liga. W Logitechu było ok, Coś tam czuć, coś tam drga, ale wszystko takie bardziej delikatne, jakby stłumione. A tutaj każda nierówność, każdy krawężnik, każdy uścisk tylnej osi, czujesz to w rękach. I to naprawdę czujesz, a nie tylko wiesz, że coś się dzieje. Force feedback w P X N jest mocniejszy, bardziej dynamiczny i precyzyjny. Jak wjedziesz w tarki na torze, kierownica się rzuca, trzeba ją trzymać, tak jak w prawdziwym aucie. W Logitechu to były tylko takie lekkie puknięcia. Tutaj masz fizyczny opór, siłę, która reaguje na to, co dzieje się na ekranie. To nie jest już zabawka, to już naprawdę coś, co może dawać namiastkę jazdy w realu. Jedyne, do czego bym się przyczepił, to jazda na prostej drodze, jeśli nie wykonujesz żadnych ruchów. Auto jedzie prosto, to w ogóle tego nie czujesz na kierownicy. Testowałem kierownicę na P C, Xbox Series X i P S pięć i w końcu mogę powiedzieć, że działa, ale z pewnymi ale. Żeby kierownica w ogóle zadziałała z konsolą, musimy do kierownicy podłączyć pada, więc zacznijmy od Xboxa. A testowałem na Xboxie Series X, gdzie wszystko działało bezproblemowo. Konsola od razu wykryła sprzęt, Forza Motorsport lub Dirt wykryły sprzęt bez żadnej komplikacji. Zero problemów, tak jak to powinno wyglądać. Na P S pięć sytuacja jest trochę bardziej skomplikowana. Żeby wszystko działało poprawnie, trzeba podłączyć do P X N pada od P S cztery. Tak, nie DualSense, tylko starszy DualShock cztery. Jeśli podepniesz pada od P S pięć, konsola zaczyna wariować. Przyciski same się wciskają, menu się przewija, jakby ktoś bawił się padem za ciebie. Po podłączeniu DualShocka wszystko wraca do normy, ale przy podpiętym padzie od P S pięć w Gran Turismo podczas samej jazdy nie miałem żadnych problemów z grą. Jedynie nie mogłem kliknąć przycisków niektórych na kierownicy. Z P C-tem tutaj bez zarzutu. Kierownica działa od razu, wszystko wykrywa się automatycznie, żadnych błędów, żadnego grzebania. Warto też wspomnieć o aplikacji P X N na smartfony lub P C, która pozwala na podstawową konfigurację urządzenia. Można tam ustawić czułość, zmodyfikować siłę force feedbacku, dostosować martwe strefy lub dostosować inne opcje. Podsumowując, P X N V dziesięć Pro to sprzęt z ogromnym potencjałem, ale niestety też z równie dużymi ograniczeniami. Jedno trzeba przyznać, Direct Drive w tej cenie to naprawdę świetna sprawa i daje zupełnie nowe wrażenia z jazdy. Jeżeli ktoś przesiada się z Logitecha G dwadzieścia dziewięć, to poczuje sporą różnicę w jakości force feedbacku. Każda nierówność, po prostu wszystko jest bardziej wyczuwalne, bardziej fizyczne i po prostu daje frajdę. Ale jeżeli chodzi o kompatybilność, nie jest to zestaw dla każdego. Trzeba się liczyć z koniecznością podłączania dodatkowego pada albo z tym, że nie wszystko zadziała tak jak trzeba. Podobno jest odbiornik z AliExpress za około pięćdziesiąt dolarów, który pozwala ominąć niektóre problemy, ale nie miałem okazji go testować. Link do tej kierownicy znajdziecie w opisie pod filmem oraz na stronie łowcy chin kropka p l. Tam też możecie sprawdzić aktualne promocje. Dajcie znać, co wy byście wybrali sprawdzonego Logitecha, czy może jednak ten P X N, który jest nawet tańszy od Logitecha. Dajcie znać w komentarzach, jeśli materiał się podobał, zostawcie łapkę, suba i widzimy się w kolejnym odcinku.